Jeżeli chcesz wesprzeć produkcję odcinków wegańskich wiadomości oraz innych filmów, to zapraszam na stronę www.patronite.pl/wegafitness, gdzie już za 3 zł miesięcznie, czyli cenę kiepskiej kawy, możesz wesprzeć kanał. Pamiętaj również o subskrypcji oraz kliknięciu w dzwoneczek, by zostać powiadomionym o nowych filmach. Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof. Zapraszam Was na kolejny odcinek Wegańskich Wiadomości. Jest to przegląd tygodnia 11 2020 roku. Mark Wahlberg na diecie roślinnej. W jednym z odcinków serii magazynu Men's Health zatytułowanej Kontra Internet, gdzie celebryci i gwiazdy fitness wyjaśniają plotki z internetu, Mark zapytany pod jednym z jego bardzo pochlebnych zdjęć, czy stosuje głodówki, odpowiedział, że to konkretne zdjęcie zostało zrobione, gdy spożywał 8 posiłków dziennie. W ciągu 6 miesięcy zjadania ryb, steków i kurczaków nabawił się jednak poważnych problemów z jelitami i od tamtej pory jest na diecie roślinnej. Jak mówi, czuje się znakomicie. Kolejny celebryta na naszym celowniku. Russell Brand nie je mięsa już od 14 roku życia. Komik oraz aktor twierdzi, że społeczeństwo dokuczliwie pchnęło go do przejścia na weganizm, jednak nie je mięsa już od 14 roku życia. Z jajek oraz mleka zrezygnował po obejrzeniu filmu What the Health, który opowiada o skutkach zdrowotnych spożywania produktów odzwierzęcych oraz jak instytucje, które mają chronić zdrowie ludzi, są fundowane przez przemysł odzwierzęcy. Russell odniósł się również do filmu Carnage, który przedstawia Wielką Brytanię w 2067 roku, gdy już nikt nie zjada zwierząt. Starsze pokolenia jednak opowiadają o swoim poczuciu winy z racji tego, że kiedyś zabijali zwierzęta po to, by je zjeść. Pierwsza sieć kawiarni, która zastępuje nabiał mlekiem owsianym. Philz Coffee to sieć kawiarni w Stanach Zjednoczonych, która niedawno usunęła ze swojej oferty 2% mleko krowie, gdyż jego sprzedaż cały czas malała. Wszystkie 57 kawiarni tej sieci będzie teraz serwować mleko owsiane zamiast 2% mleka krowiego, które stało się ich najmniej popularną opcją. Dzieci nie powinny pić mleka.
Hanna Kochlewa, doktor nauk medycznych, doktor nauk technicznych oraz dyrektor badań klinicznych Komitetu Lekarzy do Spraw Medycyny Odpowiedzialnej, mówi, że można wychować zdrowe dzieci bez nabiału, co więcej, nawet lepiej bez niego niż z nim. W wieku 5 lat znacząca większość dzieci, od 50 do nawet 100% w niektórych populacjach, np. rdzennych Amerykanów, rozwija w sobie nietolerancję laktozy, która powoduje wzdęcia, biegunki oraz gazy. Mleko to jednak nie tylko źródło laktozy, lecz również tłuszczy oraz cholesterolu, które zwiększają ryzyko chorób serca. Wysokie spożycie mleka zwiększać może również ryzyko nowotworów. W badaniach na ludziach spożycie nabiału zostało powiązane z występowaniem raka prostaty, jajników oraz piersi. Harvard potwierdził te wnioski. Mleko krowie różni się znacząco od mleko ludzkiego proporcją tłuszczy do białek, przez co nie jest ono odpowiednie dla dzieci, które powinny podwoić swoją wagę w 180 dni po urodzeniu, a nie 40 jak cielaki. Dziękuję serdecznie za uwagę. To by było dzisiaj na tyle. Zapraszam na kolejny odcinek, zapraszam do komentowania oraz klikania łapki w górę, a przede wszystkim udostępniania tego filmu. Do zobaczenia.